Hej, cześć, tutaj Gracz Niedzielny jeden, a to jest y, kolejny odcinek z cyklu Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim.
Moja pani, Maven Czarna Róża śpieszy donieść, że potrzebna jej twoja pieczęć, aby mogła rozpocząć transport do Morrowind.
Jesteśmy w tej chwili...
Ależ oczywiście.
Jesteś, jesteśmy w tej chwili w
Powiedz jej, że nie będzie z tym problemu. Maven to jedna z niewielu osób, którym mogę ufać.
mglistej twierdzy u Jarla...
Z radością udzielę jej błogosławieństwa.
Tak, pani.
Ela, ustąp mi.
Przekażę jej dobre wieści.
U Jarla... Y, po, po, po Jarla Pękniny, tak?
Matko, jak długo jeszcze będziemy musieli znosić Serlunda wygłaszającego te brednie po całym cesarstwie?
A co miałam zrobić? Posłać go na szubienicę za zdradę? To twój brat, Haraldzie.
Witaj w mglistej twierdzy.
A no właśnie.
Jestem zarządcą Jarla Laimi.
Wyobrazić,
Na imię mi Anoriel.
z którymi spiskuję, by doprowadzić do twojego upadku.
Jest Jarl.
Nie będę tego dłużej słuchać, Haraldzie.
Obawiam się, że jako zarządca pękniny mogę służyć jedynie ograniczoną pomocą.
Rozumiesz? Nie będę!
Ale słucham, w czym rzecz?
Witaj w Pękninie. Mam nadzieję, że droga nie była zbyt męcząca.
Hmm, a jakie jest twoje zdanie na temat wojny?
Uważam, że Ulfric walczy w słusznej sprawie, ale martwię się o ludzi zamieszkujących Rift. Jak mogą dalej prowadzić swój skromny żywot, skoro nad ich głowami gromadzą się ciemne chmury? Sercem jestem z nimi. Gdybyśmy mieli więcej pieniędzy, mogłabym ich chronić niczym własną rodzinę.
Umit, słonko.
Co z samym Ulri- Ulfrikiem?
Spotkanie sparingowe dalej w planie?
Z armią gromowładnych u boku, Ulfric szykuje się do usunięcia sił cesarstwa ze Skyrim i zanegowania naszego udziału w konkordacie bieli i złota.
Twoje szkolenie nie dobiegło jeszcze końca.
Nie mogę się zatem doczekać.
Wielu zginęło, walcząc za tę sprawę. Obawiam się, że kraina pozostanie splamiona krwią przez długie lata.
Okej. Czym jest konkordat bieli i złota?
Na pewno wiesz o wielkiej wojnie między cesarskimi i elfami, nazywającymi siebie Aldmerskim Dominium? Gdy opadła kurzawa, podpisano konkordat bieli i złota. Miał to być traktat, który zaprowadzi w cesarstwie pokój. Jednym z postanowień traktatu była delegalizacja wyznania Talosa. Dla gromowładnych był to moment, w którym cesarstwo stało się niegodne szacunku każdego prawdziwego Norda.
Hmm. Okej, rozumiem, że od ciebie nie dostanę żadnego questa, tak?
Życzę udanej podróży.
Dziękuję.
Przyszliśmy się tu pogapić?
Aha, no to jest synuś, wyrodny synuś Jarlini.
Naśmiewać się z najmłodszego syna Jarla?
Strażnik ze strażnikiem nie pogadam, a ty może masz dla, dla mnie jakiegoś questa Ummidzie, śnieżna stopo.
Jako Huskarl Jarl Laili proszę o zachowanie należytej odległości od jej osoby.
Jak długo jeszcze będziemy musieli znosić Serlunda wygłaszającego tę brednię po całym cesarstwie?
Mhm. Jak rozumiem, zajmujesz się ochroną Jarla.
W rzeczy samej.
A co miałam zrobić?
Było kilka zamachów na życie Jarla.
Posłać go na szubienicę za zdradę?
Nie jesteśmy pewni, czy to sprawka Mrocznego Bractwa, czy
To twój brat.
Twoje bezpieczeństwo jest moim jedynym
po prostu sympatyków cesarstwa.
Mogę sobie jedynie wyobrazić
Mieliśmy też do czynienia ze szpiegami sondującymi nasze siły bezpieczeństwa.
sobie który doprowadzi do twojego upadku.
Pracuję dla Straży Miejskiej i dbam o to, by im się nie udało.
Nie będę tego dłużej słuchać, Haraldzie. Rozumiesz? Nie będę!
Gdy przyjdzie co do czego, jestem ostatnią linią obrony Jarla. Nie pozwolę jej paść.
Mm. Szlachetny z ciebie człowiek. Co to są szczurze nory?
Każdy wie, że gildia złodziei ma kryjówkę w starych kanałach pod pękniną. Sam bym tam zszedł, ale musiałbym zostawić Jarl Lailę bez ochrony. Kłamcy i bękarci.
Moja pani, Mejdan Czarna Róża śpieszy donieść, że potrzebna jej twoja pieczęć, aby mogła rozpocząć transport do Morrowind.
Każdy z nich. Gdyby nie wojna, to ponabijałbym ich głowy na pale.
Mm.
Wystarczyłoby dwunastu ludzi, żeby wmaszerować do szczurzych nor i puścić je z dymem.
Może sobie ją nie Mejdan to jedna z niewielu osób, którą mogę ufać.
Ale gromowładni na to nie pozwolą.
Z radością przyjmę jej błogosławieństwo.
Są zbyt zajęci obroną przed siłami cesarstwa.
Tak, pani. Przekażę jej dobre wieści.
No okej.
Mam na ciebie oko.
Mam od ciebie też żadnego questa nie dostanę.
Umawiałam się z tobą w jakiejś sprawie? Nie. Czy chodziło o przesyłkę? Nie pamiętam.
A może masz dla mnie jakiegoś questa?
Wybacz mi roztargnienie, ale prowadzę właśnie bardzo delikatny eksperyment.
Hmm, zdaje się, że potrzebujesz pomocy z organizacją.
Owszem, przydałaby mi się pomoc. Może asystent? Nie, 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 nie. Może chowaniec? Nie, za bardzo bałagani. Cóż, nie ukrywam, że organizacja nie jest moją mocną stroną. Zdecydowanie nie. Przyda mi się każda pomoc. Tak, właściwie jeśli odbierzesz dla mnie kilka rzeczy, będę mogła ruszyć z następnymi eksperymentami.
Haraldzie, jesteś mi potrzebny.
Hmm, okej. Co mam znaleźć?
Jak się pewnie domyślasz, często o czymś zapominam.
Mamy problem z miastem.
Zostawiam przedmioty tu i tam.
Podobno poszli tam jacyś ludzie i zaginęli.
Naprawdę muszę się nauczyć odkładać rzeczy na miejsce. Potrzebuję swojej dwemerskiej łyżeczki, sztabki orichalkum i wielkiego klejnotu duszy.
Dla pewności kwatery były organizowane
Właściwie to potrzebuję ich już teraz. Przynieś mi je, a ja z chęcią przeprowadzę na tobie eksperyment. Nie, nie, nie tak miało być. Z chęcią cię nagrodzę.
Mhm. Wskaż mi drogę, a znajdę to.
Doskonale. Nie mogę się doczekać. No, co ty tu jeszcze robisz? A jasne, musisz wiedzieć, gdzie szukać. To mogłoby ułatwić sprawę.
Okej, dokąd dokładnie mam iść?
Popatrzmy. Ostatni raz używałam dwemerskiej łyżeczki u mojej drogiej przyjaciółki Boti w Ivarstead. Gospodarstwo spadającej gwiazdy, tak się chyba nazywało. Sztabka orihalkum powinna nadal znajdować się w zimowej twierdzy. W gospodzie zmrożone palenisko. Nie wiem, dlaczego jej po prostu ze sobą nie zabrałam. I na koniec klejnot duszy. Zostawiłam go w wichrowym tronie, w sklepiku alchemicznym Biała Ampułka. Swoją drogą zapłaciłam tam jak za barszcz. E, no nic.
Super, nie mogłem lepiej trafić. Roztargniona magiczka. Ale gdzie mogę dowiedzieć się więcej o magii?
W zimowej twierdzy. Udaj się do tamtejszej akademii. Można się w niej nawet czegoś nauczyć.
Co cię tak zajmuje?
Ktoś zainteresował się tym, co robię? Niebywałe. Pozwól, że wyjaśnię. Mój eksperyment obejmuje magiczny konstrukt i reagent, który pozwoli konstruktowi utrzymać trwałe pole energii harmonicznej.
Pff, nie rozumiem z tego ani słowa.
Nie musisz, bo to same bzdury. To nigdy nie zadziała. Nie, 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 nie. Muszę to odwrócić. Ściągnąć harmoniczną energię do reagenta i uaktywnić ją za pomocą właściwej inkantacji. Co mi do łba strzeliło? Przecież w ten sposób to nie ma szans zadziałać. A ty tu stoisz i nic nie mówisz.
Bo zupełnie nic nie rozumiem.
Powiem ci, dlaczego mi nie powiesz. Bo o to właśnie chodzi. To absolutnie podstawowa zasada magii. To byłoby niedorzeczne. Nie da się ściągnąć energii harmonicznej bez syfonu duszy. <laughs> Skoro dysponujesz taką wiedzą, to bez wątpienia udało ci się rozwiązać problem błędu termicznego, prawda?
Boże jedyny. To proste, dziewięć.
No przecież! Dziewiątka jest najbardziej fundamentalną z reguł magii. Ale się popisałam. To całkowicie rozwiązuje wszystkie nasze podstawowe problemy. Wypalenie many, zapadnięcie wymiarów i błąd termiczny. Udało ci się! Niech sobie tylko przypomnę, o czym my właściwie rozmawialiśmy.
Dobra. Kurde, trochę ta w Wylandriach jest zakręcona.
Muszę zapamiętać. Najpierw ochrona, potem przywołanie.
Okej, chyba wykonamy Lania Elo Questa. Najpierw zajrzę sobie tutaj do mojego dziennika. Okej, okej, okej. Czy jakieś inne zadania mam zaznaczone? Nie, ale to po kolei wobec tego. Najpierw odzyskamy może e, klejnot duszy.
Mhm. A nie, to muszę od razu... Dobra, odzyskaj łyżeczkę, odzyskaj sztabkę Walindriach i odzyskaj łyżeczkę. Okidoki. No to co, elo? Biegniemy to odzyskać.
Ja cię znam. Tylko skąd? Witaj w Przyniesienie
Przyszliśmy się tu pogapić? Naśmiewać się z naj...
Czyli najpierw gdzie musimy się dostać? Zobaczmy na mapę. Tu mi się ekran doładuje, znaczy gra się doładuje. Ok, jesteśmy na zewnątrz yy, mglistej twierdzy. I luknijmy na mapę. Oczywiście z jakichś powodów nie mam znaczników na tej mapie, ale wiem, że zimowa twierdza, tak? Wichrowy tron, biała grań, Mortal, nie, Mortal nie, Falkret, Mortal, gdzie jest zimowa twierdza? Kurczę, gdzieś tam, tam na pewno siedział Jarl, więc to jest jakaś tam, to jest wichrowy tron. Jest zimowa twierdza. Najpierw się tu przeniesiemy. To nie jest zbyt duża miejscowość, więc... Okej. Dobra, jest zimowa twierdza. Już widzę ten domek, do którego musimy się dostać. Tutaj mamy zamrożone palenisko. To pewnie jest miejscowa gospoda.
Przepraszam, czy możesz mi opisać ten zapach?
No tak też myślałem.
Jakby jakiś straszliwy potwór został wywrócony na lewą stronę, a potem eksplodował. Co to było?
I gdzież ona to zostawiła?
Wystąpił mały błąd w obliczeniach. W następnych eksperymentach już się nie powtórzy.
O.
Właśnie dlatego ludzie mają
Okej.
problem z waszą akademią, Nelakar.
Sztabkę orykulum odzyskałem. I wracam do Walkirii, czy tam Walendich. Dobra. Teraz tak. Gdzie zostawiłem? Gdzie ona zostawiła? Jej grani coś zostawiła? Nie, Iverstead. No ale tego Iverstead to ja nie znajdę. Tego Iverstead to ja nie znajdę. Rorikstead, Rorikstead. Flok, Samotnia. Gwiazda Zaranna. Mortal. Gdzie jest ten uniwersytet? No bez tych znaczników. Kurde, nie wiem czemu. Pewnie wprowadziłem jakiegoś moda, który spowodował, że nie widzę tych znaczników. Dobra, słuchajcie, na razie wrócę do, do pękniny, oddam tą sztabkę i na tym zakończę ten odcinek. Muszę przywrócić te znaczniki, będzie mi łatwiej po prostu. Okej, szybka podróż do pękniny. Zdajemy questa do magiczki, czarowniczki.
Mój kuzyn walczy ze smokami, a ja co dostaję? Służbę wartowniczą.
No sorry, to nie moja wina.
Mam nadzieję, że przeszkadzasz mi nie bez powodu.
No, no, no. O kurde, świątynia Mary, nie tu chciałem wejść. O Jezus Maria. Po co ja tu wlazłem? Nie o to mi szło.
Ruszajmy.
A, nie chciałem z tobą.
A więc prowadź.
Dobra, wracamy do pękniny, aelo. Idziemy do pałacu Jarla. Wow. Jest wejście do mglistej twierdzy. Od razu się wyróżnia, czemu ja wlazłem do tej świątyni Mary. Tego nie wiem. Dobra, ale zdamy questa może jakaś. Zobaczymy, ile ona przede wszystkim, czy ona mi nie ściemnia, czy jaką nagrodę w ogóle mi da. Tak? To jest najważniejsze. Dobra, gdzie jesteś, magiczko moja? Jesteś.
Ja ci umawiałam się z tobą w jakiejś sprawie? Nie. Czy chodziło o przesyłkę? Nie pamiętam.
Okej, wydaje mi się.
Muszę zapamiętać.
Chyba muszę wykonać od razu te trzy questy.
Najpierw ochrona, potem przywołanie.
No dobra, ale tak jak zacząłem ten odcinek, tak go zakończę. Muszę te znaczniki przywrócić, dopiero wtedy będę mógł normalnie grać. Także sorry za to, że odcineczek był krótki, ale chyba że uważacie, że takie krótkie powinny być, to ewentualnie piszcie w komentarzach. Także ja na razie dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.